Szanowni Państwo, mamy pierwsze w Płońsku Igloo, razem ze mną architekci tejże budowy. Kto jest głównym konstruktorem?
Wszyscy. Wszyscy są głównymi konstruktorami, bo wszyscy budowali.
I czy to pierwszy raz budujecie coś takiego?
E, w tamtym roku budowaliśmy, ale było znacznie mniejsze niż w tym roku.
A ile ma wysokości tegoroczna budowa?
E, łącznie z iglicą, na której jest flaga, siedem metrów dziesięć centymetrów.
A ta poprzednia ile miała?
E, jak dobrze pamiętam, pięć metrów dwadzieścia centymetrów.
Ciężko było budować Igloo?
Łatwo nie było. Trochę męczące.
Jaką pracę ty miałeś?
Ogólnie tak. Pomagałem.
Skąd mieliście śnieg? Czy tutaj z tej posesji, czy gdzieś podkradaliście komuś?
No wszędzie mieliśmy, tutaj jak się skończył z działki, to chodziliśmy na ulicę, przywoziliśmy taczkami, tam czym się dało, kto co mógł. Braliśmy łopaty od każdego, że można było przynosić, no.
Skąd w ogóle taki pomysł na, na budowlę Igloo?
No z tamtego roku to kolega Wart wpadł na ten pomysł, bo on też wcześniej już robił sam. No i teraz zebraliśmy ekipę i robimy teraz coraz większe, coraz z każdym rokiem coraz większe, jak zima jest.
Mówią chłopaki, że ty wpadłeś na ten pomysł. Co ciebie tknęło?
E, być może ta budowla Burj Dubai w Indiach, ona jest chyba bodajże, e, i zafascynowała mnie struktura tego i wysokość porażająca tej budowli.
Jesteś studentem?
Studentem Politechniki Warszawskiej pierwszego roku.
Czy zapraszaliście kogoś tutaj, żeby, <laughs> żeby przyszli, zobaczyli wasze dzieło?
No z tego co wiem, to tylko my na razie to byliśmy i trzy koleżanki. No ja, ja swoich zapraszałem, ale nie chciało im się.
Można powiedzieć, że jest dopiero koniec całej budowli. No to kto będzie chciał, to może przyjść. No tak, dzisiaj jest oficjalnie, ten czubek dzisiaj postawiony jest, to już jest koniec.
Plan był taki metodą chałupniczą robiony, ale yy, no, parę obliczeń trzeba było zrobić. Yy, poza tym kąt nachylenia różnego warstw do płaszczyzny podstawy poprzedniej, na przykład jak masę śniegu obliczyć, wytrzymałość ścian mniej więcej, pi razy drzwi.
I co tam się w środku znajduje? Widzę, że widzimy kabel, jest, jest, jest światło.
Tak. Tutaj, tutaj jest oczywiście yy, kolega zawiesił tutaj żyrandol nam, yy, przepiękny zresztą. I oczywiście tutaj jeszcze jest yy, krzesełko, na którym można spocząć i usiąść.
A czy jakieś krzyżówki macie albo gazety?
Trzeba nad tym się zastanowić, żeby urozmaicić sobie czas.
Jak rozbierzecie tą budowlę?
No jak rozbierzemy, pewnie trzeba będzie kilofami okuć na górze te pierwsze trzy warstwy górne i liczyć na to, że przyjdą nie roztopy po dwadzieścia stopni, tylko powolne, bo nam zaleje działkę po prostu. <laughs>
Skąd wzięliście wszelkiego rodzaju sprzęt do budowli?
No łopaty, deski, takie szalunki, żeby właśnie te ściany robić. No wiadra, skrzynie, jeszcze żeby szybciej powstawało, bo skrzynią nosiliśmy, taczki, dwie taczki były.
Może, a może sobie telewizor wniesiecie tutaj, co?
<laughs>
No, pomyślimy, pomyślimy nad tym, <laughs> trzeba tylko... O, przydałaby się na pewno. Telewizor, PlayStation, oczywiście, można tutaj pociągnąć jeszcze więcej kabli, prąd i, i zaraz możemy przesiadywać. Tylko teraz trochę mokro, bo roztopy są, ale...
Ale w środku będzie cieplej niż na dworze.
Da radę, da radę.
A zapraszałeś znajomych, żeby przyszli zobaczyć?
Jeszcze nie zapraszałem, bo jeszcze nie było skończone, a teraz, jak już skończyliśmy, to oczywiście wszystkich was zapraszam serdecznie. Możecie oglądać.
Czy coś na lato, na wiosnę też planujecie coś zbudować? Nie wiem, z desek czy, czy z czegoś?
Może domek na drzewie, nie wiem, ale ciężko będzie takie duże drzewo znaleźć.
A wokół tutaj sąsiedzi yy, widzieli?
Tak, tak, jeszcze proponował nam właśnie ten sąsiad, żebyśmy mu z działki śnieg wywozili za darmo.
Właśnie, jakie, yy, jaki oddźwięk wśród, wśród sąsiadów?
No, myślę, że bardzo pozytywny, bo przyglądali się, jak budowaliśmy tutaj, gdzie się kręcili na działce, to patrzyli, że z każdym dniem coraz było iglo wyższe i myślę, że pozytywny raczej oddźwięk jest.
Ale co bardziej tak zaglądali wam tutaj, czy, czy przez okno, czy...
Przez siatkę temu i tutaj ludzie, kiedy szli ulicą, przy, przyglądali się, bo to z ulicy to na pewno jest widać.
I jak wygląda taka budowa? Czy co, wszyscy jesteście tacy ponurzy i że robicie, czy nie wiem, rzucacie, rzuc, rzucacie się śnieżkami, czy nie wiem co?
No były takie dni, że było bardzo wesoło, się rzucaliśmy, ale tak głównie to jak właśnie jest nasz architekt, to powaga. Do pracy nas gonił.
Od której zaczynaliście pracę?
No różnie, czasami rano, jak kolega był na przykład w weekend, to we dwóch przyszliśmy, nie wiem, od jedenastej, a tak to wieczorem. Tak. W piątek przyjechał z Warszawy, to od siedemnastej, od szesnastej.
Ja mogę dodać, że jeszcze ten cały środek to ja drążyłem. No i tam z pomocą trochę kolegi. No to, ten rekwizytu tutaj nie ma, to taka łopatka jest, taka szufelka.
Tak od popiołu.
Fajnie byłoby, nie wiem, wyjść gdzieś do ludzi, żeby stworzyć jakiś konkurs na najlepsze iglo w Płońsku czy, czy, czy gdzieś w regionie.
Zastanawiałem się też właśnie nad tym, ale zazwyczaj szarym ludziom nie chce się robić czegoś takiego, czym właśnie mam, mamy okazję się przekonać, że jesteśmy jedyni w okolicy, ale no, jeżeli jest nudno w domu, nie chcemy przesiedzieć przed komputerem całego dnia, możemy wyjść na dwór, polepić sobie bałwana czy iglo.
Pierwsi na pewno jesteście, tak? I teraz może już jest to wasza druga budowla, więc może warto, nie wiem, wyjść z taką propozycją, że robimy konkurs, tak? I nie wiem, spotykamy się później i na wiosnę robimy sobie grilla, tak?
<laughs> Na wiosnę tak, robiliśmy grilla dokładnie w tym miejscu, w którym jest iglo, a być może jesteśmy pionierami takich przedsięwzięć i pewnie właśnie mam zamiar założyć stronę internetową, w której opublikujemy coś takiego i zamierzamy zrobić jakiś typu miłośni- klub miłośników budowy igla czy coś w tym stylu.
No chcę pozdrowić całą klasę pierwszą T I z, Sienk- z Sienkiewicza, pierwszą wojskową i koleżankę Monikę Pawla, która nam pomagała właśnie też przy tej budowli.
I jeszcze naszą panią wychowawczynią Sorkę Rykowską, którą bardzo lubię.
A ja chciałbym pozdrowić Kasię Krysiak, która też nam również pomagała.
Pozdrawiam ca- klasę, całą klasę pierwszą A i mojego wychowawcę Andrzeja Raczkowskiego.
Pozdrawiam całą klasę drugą T H i moją ulubioną wychowawczynię Sorkę Madany.
Ja za to bardzo pragnąłbym pozdrowić całą moją klasę drugą J oraz no mojego wychowawcę Sora Jóźwiaka i oczywiście jeszcze nasze trzy koleżanki z okolic Polska, Sylwię Kojstarz, Kaśkę Rafalak i Paulinę Kaliszewską.
Uważacie, że to jest wasza pasja?
No na zimę na pewno, no bo co mam będziemy robić? Tylko przed komputerem całą zimę spędzić.
No ferie dopiero, ferie dopiero przed wami.
No tak, może jeszcze jak będzie śnieg, to jeszcze możemy coś wykombinować.